Siemanko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z Hardcora. Jak wiecie, w tamtym odcinku zwiedzaliśmy ten epicki kanion i mamy diaksowy miecz i mamy jeszcze dwa diaksy i dwa emeraldy, a żelaza to już nie wiem ile mamy. Tu są jakieś wiaderka, idziemy na farmę zobaczyć, czy coś urosło. O, dynia. Tak, bierzemy tą dynię i idziemy. Dzisiaj chciałbym się wybrać jeszcze w poszukiwania surowców, ale tym razem pójdziemy do jeszcze innego kanionu, bo znalazłem jeszcze jeden. No i chciałbym go w tym odcinku zwiedzić i zeksplorować, bo zapowiada się bardzo fajnie. No ale dobra, robimy sobie kilofy. A co na bogato? Mamy 3 żelazne kilofy, zaraz będzie noc, więc dobra. Tylko weźmiemy z sobą chyba łóżko, albo nawet nie wiem. Bo w nocy tam może być... Dobra, idziemy. Gdzie jest słońce? A, jest środek dnia prawie, że... Dobra. Idziemy do tego kanionu. A, nawet cięcia nie robię, bo on tu jest niedaleko. Za taką górką, więc... Luzik. Jak wyjdzie w tamtym... Poza odcinkiem, nie wiecie, poza odcinkiem tu trochę krówek przyniosłem i już je rozmnożyłem. Nie, poza. Nawet nie wiem, czy to w odcinku było, czy poza. Nie wiem. Ale dobra. Lecimy więc do tego kanionu. Lecimy. Tutaj zrobiłem trochę strzał poza odcinkiem i ten kanion był chyba tu. Czy dalej? Dalej. Za tą górką. Chyba. No, za tą górką. Dobra, za tym laskiem. Taki wielki kanion jest. Mogłem wziąć wiaderko. Kurde. Dobra. Przydałby się jeden diaks, żeby sobie już zrobić diaksowy kilof. O, i tu jest ten kanion. Dobra. Fajnie się zapowiada. Dobra, skaczemy. Tu skoczę. Dobra. A tu do wody i luzik. Jest żelazo na początek, ładnie. Dobra. Kopiemy. Tu jest lawa. I tą lawę, jakbym miał wiaderko, to ja bym ją wziął, bo lawa mi się przyda. I tak fajnie ta lawa jest zrobiona, bo się nie wylewa bardzo, trochę tylko.
Dobra, teraz już w ogóle. Tu coś jest. To się jeszcze dalej ciągnie. Wow. Creeper. Niech przyjdzie. Jak sobie miecz? LOL. Dwa hity. Dobra, tu jest jakieś żelazo. To wykopiemy. Wiem, że mam dużo żelaza, no ale przyda się. Cave'y. Dobra, pierwszy ogarniemy może te cave'y, a potem ogarniemy ten kanion. Bo tu potem nie było trzeba chodzić. Przydałby się jakiś spawner. Creeper i szkielet. Ups. Gdzieś wpadłem. Dobra, idę do góry. Dobra, jestem u góry. Dobra. Kurczę, nie ma tu się gdzie wykopać. Dobra, teraz tu też jest żelazo. Dobra. Żelazo i lecimy dalej. Tu jest jakieś zejście do góry. Podejście. Żelazo. Szkielet i zombie. Dobra, lecę na szkieleta. Jak sobie miecz? Dobra, szkielet leży. Zombie villager. No, następny zombie villager. Chyba że to jest jakiś spawner zombiaków. Albo serio to jest wioska NPC. Wolałbym serio wioskę. Bo marchewki mi są bardzo potrzebne. Enderman. Dobra, ale tu też jest jakieś takie... Co? Sam się zabił. Nie rozumiem tych creeperów. One wybuchają i same dodają. Kamikadze. Dobra, ja tych cave'ów nie ogarniam. Bo tego tu jest za dużo. Tam był szkielet. No i następny. Skąd one się biorą? Skąd one się biorą? Dobra, lecimy. Potem się najwyżej poza odcinkiem tu przyjdę i to ogarniemy. A teraz pewnie chcecie iść do tego kanionu, więc dobra. Tu jeszcze wykopię trochę żelaza. Lol, już mamy przeszło pół staka żelaza. Dobra. Przyda się. Jeszcze tu jest. Dobra. Wykopiemy go. Lol, ile tego tam jest? Dobra, wykopane. I idziemy do tego kanionu. Chyba tędy. No, tędy. Albo i nie. Tak, tędy. Nie.
Fuck the bitch. Dobra, ale jesteśmy w kanionie, więc tu może będzie trochę bezpieczniej. Jeszcze jak idziemy i pochodnie stawiamy. Który to jest poziom tak mniej więcej? 48. Co? Może jeszcze później pójdę do tego kanionu z poprzedniego odcinka i tam poszukam tych diaksów. Tam gdzie kopałem. A jakby były jakieś diaksy, to zakopiemy najwyżej w następnym odcinku, chyba że jeszcze w tym odcinku zrobię przerwę i trochę tam pokopię. No ale zobaczy się, ile tu będziemy w tym kanionie. Dobra. Potem trochę węgla jeszcze wykopiemy, bo teraz jak to przepalaliśmy, to dużo węgla poszło. Dobra. To będzie króciutka przerwa i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem już po krótkiej przerwie, nawet jestem w domku, bo tam w tym kanionie nic nie było, tylko tu wykopałem trochę żelaza jeszcze i wróciłem do domku, bo nie chciałem was przynudzać. Dobra. Żelazo się przepala. Ja bym... Wiecie jaki to był hardcore, jak ja leciałem z tego kanionu? Przeleciałem między trzema creeperami i między dwoma pająkami. No ale żyję, no. Dobra, idziemy na dwór trochę poekspić, bo przydają się te ity z tych potworów, z tych mobków, jak się palić będą, a najbardziej zombiaków marchewki. Dobra, pajączki też zabijemy. O, dobra, kości. Tu są creepery. Też je pozabijamy. Dobra, zombie. Zombie ginie. No, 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 no. Nie. Moje krówki. Dobra, krówki uciekną? Nie. Dobra. What the fuck? Zaraz hit. Luzik? Jeszcze coś? Jeszcze jakiś klient? Dobra, luz. Pełny luz. Dobra, lecimy do domku. 28 level. Wow, wow, wow. Dobra. Ja bym szedł trochę pokopać jeszcze, surowców poszukać, bo wtedy jak będziemy mieć jakieś lepsze surowce, to wtedy się zacznie gra. I w ogóle do netheru pójdziemy czy coś w ogóle. Ale teraz takie te rzeczy tu wrzucić, trochę dirta. Tu jest jakieś zapasowe jedzenie, jakby tego zabrakło. Dobra, i mamy 5 kości, więc zrobię z tego mączkę kostną. Mączkę kostną i pauza. I dobra, krótka przerwa. Tak jak wczoraj wbicie do pokoju. Raz, dwa, trzy. I teraz kączka kostna.
Dobra. Tu zboże, to co jest na, to zboże, które już jest tak trochę podrośnięte, zrobię tym, żeby tego tak mocno nie marnować. Dobra, tu tą dynię wzrosnę. O. Dobra, te dynie jeszcze tu w ogóle nie urosły. Dobra. Zboże. Zboże i w jakimś czasie się tę farmę też powiększy, no ale nie teraz jeszcze. Kurde. Dobra, dynia. Dobra, palę to na razie. Dobra. Wypakujemy się i tak, tak. I lecimy do kopalni, albo jeszcze nie, się to żelazo przepaliło. Się przepaliło to żelazo, a tu nic nie było, dobra. Ile tego żelaza mamy? Trzy staki, dobra. Więc ja idę tam na dół pokopać i spotkamy się z wami, gdy coś Siemaneczko, ziomeczki, i nie uwierzycie mi, co znalazłem, patrzcie. Spawner, tylko jeszcze nie wiem czego, więc chciałbym to sprawdzić. Pająków, chyba. Spawner pająków? Tak. Spadaj, dziadu. Jest, mamy spawner. Nietoperze, jeszcze tam jest pająk. Tylko pająk mi tu nie przejdzie. O ty dziadu jeden. O kurczę, na creeper. Creepera trzeba ściągnąć. Tego creepera trzeba ściągnąć. On wybuchł? Nie. Dobrze. No wybuchł. No spadaj, dziadu jeden. One się ciągle respią. Dobra jest pochodnia. Wbijam. Teraz szybko pochodnie. Pochodnie, pochodnie i sprawdzamy skrzynki. Diamentowa zbroja do konia! Ja nie mogę. Jaki fart. Diamentowa zbroja do konia. Dwa wiaderka, zboże i płyty. Jaki fart. To jest spawner pająków, ale zostawię go. Z niego bardzo ekspiarki nie zrobię, no ale zostawimy go na razie. Diamentowa zbroja do konia. Czy wy to rozumiecie? Dobra. Po drodze jeszcze znalazłem trochę żelaza, lapisu.
Wykopię trochę tego zamszonego bruku, bo nie wiem, może gdzieś go damy. Może gdzieś go damy i ten. Skrzynki też wezmę. Się przydają. Dobra, to już trochę pokopałem, więc spotkamy się znowu, gdy już to wykopię i jeszcze może jakieś surowców poszukam, więc cięcie. Siemaneczko, ziomeczki, kopałem tu, tu był redstone, a tu diamenty! Diamenty, diamenty, diamenty. Kopiemy je. Dobra. Ile? Raz, dwa, trzy diaksy. Ja nie mogę. Zarąbiście. To jest trzeci odcinek hardcora i my tak koksimy. To jest nie do wyobrażenia. To jest nie do wyobrażenia. W domku mamy 2 diaksy, więc już mamy 5 diaksów. Idzie zarąbiście. Pokopię jeszcze obok tego. Tak w sumie to już wykopaliśmy 5, 7 diaksów. Wow. Redstone. Widzicie? Redstone tu jest, a obok redstone'a jest tu coś? Nic. Dobra. Ale tu kopałem, kopię se, idę se tu kopię redstone, patrzę, a tu lol i diaksy, nie? Dobra, więc zobaczymy się znowu, gdy coś znajdę. Siemanko ziomeczki, jestem już w domku i są za blisko moby. Aha, dobra, spadaj debilu. Dobra, prześpimy się i w dzień zaczniemy coś robić. O lol, ale zbagowane łóżko. Dobra. Teraz przepalimy to nasze żelazo. Załóżmy, że tu wrzucimy tu. Teraz to trochę poogarnię to Q. Kobla damy tu, bo go jest bardzo dużo. Lol. Dobra, koblo podobne też tu. Dirt tu, to tu i tu jeszcze był kobel. Dirt tu też jest. Wrzucimy to tu. Dobra, i kobla też. Kobla tu. Tu jeszcze jest też kobla. Dobra. Teraz to tu. Tu te wiaderka dorzucić. Trzeba ogarnąć jeszcze, jakby mam... O, mamy jeszcze skrzynki. Dobra. I zaraz, zaraz po lawę pójdziemy. Tak to zrobię. I tak. W tej skrzynce będą... O, mam lepszy pomysł. W tej skrzynce będą surowce.
W tej skrzynce patrzcie, ile żelaza. Jeszcze tu się przepaliło. Lol, ile żelaza. Dobra, tu złoto, diaksy, emeraldy, redstone, lapis. Teraz tak, tu z dołu będą roślinki. Nad tym będą ity z mobów. Skóra też, flint. Tu będą takie rzeczy, czyli miecze, kilofy, motyki i takie te. Tu będzie coś takie do jedzenia, typu rotten flesh, dynia i ten. Tu to z drugiej strony, płotki tam, to tu, flint tu, płotki nie tu, dobra, tak. Teraz jeszcze tu jest proch creepera, rotten flesh i te płyty na samą górę. Diamentowa zbroja to nie do tej skrzynki, tylko do tej. Teraz płotek tu, węgiel do tych piecy, do tych piecy. Teraz tu już nic, zboże jeszcze. Dobra, a tu jest w miarę ogarnięte. Dobra, teraz gdzie są te nasze diaksy? Raz, dwa, trzy. Teraz patyki. Patyki zrobimy. I dobra, dwa patyki tu dać. I mamy oto diaksowy kilo. Czwarty odcinek hardcora i tak dobrze idzie. Dobra, teraz idziemy do tamtego kanionu po lawę i spotkamy się, gdy już w nim. Dobra, jestem już z wami. Wykopałem jeden obsydian, bo miałem tylko jedno wiaderko lawy, no ale nie wiem, gdzie jest więcej lawy, więc kurczę. Poszukać by było trzeba, no ale ciężko by było, a w tamtym kanionie też już nie było. Tu jakieś nasionka leżą, nie wiem czemu. Czemu ich tak tyle leży? Dobra. Nie wiem, gdzie była jeszcze lawa. Wiem, gdzie była lawa. Ale nie było tu lawy. Się mi pomyliło z innym moim światem. Dobra. Tu wchodzimy, tu mamy jeden obsydian. Nasionka to tu. Kobel tu i obsydian tu. Dobra, idziemy na farmę jeszcze zobaczyć i będziemy kończyć. Tu zboże. Tu jest zboże. Tu jest dynia.
Dobra. Ile nagrywam? No, 17 minut, trochę krótko. To tam jeszcze może coś zrobimy i będziemy zaraz kończyć. Zobaczymy, o, zobaczymy, co tam jest, bo tam nie byłem, tylko prześpimy się pierwsze, bo zaraz będzie noc. Słońce już zachodzi. No, kiedy będę mógł spać? Patrzcie, jakie tu już jest zbagowane. Patrzcie, jaki bug. Lol. Dalej. Dobra. No, mogę iść spać, jest noc. Aha, dobra. Mogę iść spać. No. O, wreszcie. Wreszcie mogę iść spać. I dobra, teraz idziemy w podróż przed siebie. Tam w bok. No i dobra. Lecimy zobaczyć, co tam jest, bo tam jeszcze nie byłem. W tamtych terenach. Fajnie, jakby to była wioska NPC. No ale na razie się nic na to nie zapowiada. Fajnie, jakby to był teraz jakiś villager. Dobra. Do góry. Dobra. I... Wow. Ale fajny cave. Dobra. Lecimy dalej i... Jakie zarąbiste tereny. Ale jakie... Ja nie mogę. Jak będziemy już budować taki domek, że będziemy budować taki domek, to zbudujemy go tam, gdzie są te drzewa. Tam będzie tak zarąbiście. Może w następnym odcinku już go zaczniemy budować, ale nie wiem, jeszcze nie mam pomysłu, jak go zbudować, więc tu by było trzeba wyciąć te drzewa. Patrzcie, jakie góry. LOL. Jakie tu są góry. A co tam jest za tymi górami? Co tam jest za tymi górami? Tam była taka wielka polana, więc fajnie, jakby na tej polanie była wioska NPC, no ale jak znając moje fart, to tu nic nie będzie. Dobra, tu. No, niech się teren regeneruje. Tam była lawa, ale to pod ziemią gdzieś. Dobra. Wow, ile lawy. Fajnie jakby na... Dobra. No, niech się to załaduje.
Tu są jakieś góry, góry, lasy, rzeki, przygód znajdziesz tam na wieki. No tu nic nie ma, koło takich lasków często są wioski NPC, no ale akurat nie mamy farta. Tu była lawa. Tu jest tak centralnie w dół. Lawa. Dobra, to ja tu może przyjdę i jej tam poszukam. Ale dobra. To ja się z wami żegnam w tym miejscu. To ja się z wami żegnam. W tym odcinku wykopaliśmy diaksy, zrobiliśmy kilof. Co tam jeszcze? Wykopaliśmy znowu dużo żelaza. Odwiedziliśmy następny kanion. I tyle. Zapraszam na fanpage'a na Facebooku, na kapsela.pl. Zapraszam, kupujcie koszulki. Dobra. Żegnam się z wami, Ziomek PlayGames. Dzięki za oglądanie, cześć i nara.